Zadanie szóste. Zbiornik w kształcie graniastosłupa prawidłowego czworokątnego postawiono na ścianie, która nie jest kwadratem. Do zbiornika wlano sto dwadzieścia litrów wody, która sięgała do wysokości pięciu decymetrów. Jakie wymiary może mieć ten zbiornik, jeśli długość każdej z jego krawędzi wyraża się całkowitą liczbą decymetrów większą od dwóch? No i teraz tak. Najłatwiej będzie sobie wyobrazić tą sytuację, czyli graniastosłup prawidłowy. Już nam wkleję. I co tu się wydarzyło? Mamy taki graniastosłup, no nie? Powiększę go trochę. Tak, widzicie. I e, normalnie on tak sobie stoi, ale oni go, zobaczcie, zbiornik w kształcie graniastosłupa prawidłowego czworokątnego postawiono na ścianie, czyli obracamy. Obracamy i jeszcze nam go trochę powiększę. Dobra. Okay. Tak i to oni tutaj nam zrobili. I nalali wody. No to nalewamy wody. Leci woda. I e, wiemy, że ona sięgała do pięciu decymetrów, ale ja nie wiem, czy to pięć decymetrów to było już koniec, bo więcej się nie dało, ale mogło być jeszcze coś tutaj ponadto. O tym zaraz. E, I ta wo- tej wody było sto dwadzieścia litrów. Więc tak, objętość równa się sto dwadzieścia litrów. Od razu zamieńmy sobie to na decymetry sześcienne. Dlaczego tak mogę? Bo pamiętamy, że jeden litr to jest jeden decymetr sześcienny. Co dalej? Przypominamy sobie, że objętość liczy się jako pole podstawy razy wysokość. Tak? My mamy tą wysokość równą pięć decymetrów, tak? Bo na tyle wlali tej wody. Więc pole podstawy to się równa krawędź razy bok, razy druga krawędź, bo wiemy, że tutaj to, ta podstawa tego nie jest kwadratem. Czyli mamy A razy H tak naprawdę. I I co dalej? Hmm. Więc wiemy, że sto dwadzieścia decymetrów sześciennych to się równa jeden bok razy drugi razy pięć, tak? I teraz podzielmy to przez pięć, otrzymujemy A razy B równa się dwadzieścia cztery. I teraz tak, musimy sobie wypisać wszystkie liczby, które dadzą nam dwadzieścia cztery. Iloczyn wszystkich liczb, który da nam dwadzieścia cztery. Więc tak, mamy A, A, A. To się równa, to się równa, to się równa, to się równa, to się równa. Więc tak, krawędź musi być większa od dwa, czyli nie mogę zrobić jeden razy dwanaście, dwa razy dwanaście, ani jeden razy dwadzieścia cztery, tak? To czekajcie, zapiszę Wam to wszystko. B równa się dwadzieścia cztery, wypiszemy wszystkie dwa. B równa się dwanaście. Jak A równa się trzy, to B równa się osiem. cztery to B równa się sześć. Tak. No i tu możemy mieć na odwrót, że sześć, to B równa się cztery. I tak, te dwie pierwsze odpadają, bo liczba musi, bo muszą być większe niż dwa decymetry. I teraz tak, który, a jeszcze, jeszcze czekajcie, to na odwrót, czyli A równa się osiem i B równa się trzy. I teraz tak, które z boków mogłyby to być? No, obydwie te, które tu, tutaj te wymiary, które mamy, te, no w sumie te dwa, tak? Yy, I więc nasz zbiornik może mieć wymiary takie. sześć na cztery na sześć, bo pamiętamy, że muszą być, no mamy kwadrat, no nie? To muszą być takie same, albo osiem na trzy i na osiem. Jak macie jakiekolwiek pytania, to piszcie.